Cześć kochani, tu Agata z Życie Cię Kocha. To będzie inny film niż zwykle. Dzisiaj chciałam Cię prosić o pomoc. Zaczął się okres rozliczeń podatkowych za zeszły rok. I od wielu już lat prawo umożliwia przekazywanie 1% na potrzeby osób niepełnosprawnych. I ja jestem podopieczną Fundacji Avalon i tam mam subkonto i fundusze, które otrzymam od Was, będę mogła bezgotówkowo <laughs> oczywiście opłacać rachunki i albo opłacać je z moich środków, potem wysyłać fakturę do fundacji i będę mogła otrzymać zwrot. Chciałam tutaj podziękować wszystkim, którzy pomogli mi w zeszłym roku w ten sam sposób. Dziękuję. Otrzymałam ponad 13 tysięcy złotych z tego 1% podatku na moje subkonto, z czego 11 tysięcy ponad od razu wydałam na lekarstwo, o którym może powiem kiedyś więcej. I bardzo mi ta pomoc pomogła. Bez tego nie byłabym w tym miejscu, gdzie jestem i nie miałabym takich opcji, jakie mam. I szczególnie w miejscu, gdzie wiemy już, że prawo się zmieni, że kwota wolna od podatku się zmieni i duża część osób nie będzie płaciła podatku w ogóle, czyli 0,0 będzie wynosiło 1%. Także to jest ostatni taki rok, że kwota wolna od podatku wynosiła kilka tysięcy złotych, a nie 30. Więc jeśli możesz, jeśli nie masz innych osób, którym pomagasz w ten właśnie sposób, jakieś, rozumiem, że chore dziecko albo chory członek rodziny jest nieporównywalnie ważniejszy niż obcy człowiek. Niemniej, jeśli nie masz takiej osoby i jeśli nie wiesz, komu przekazać swój 1% podatku, chciałam Cię prosić, żebyś pomyślała o mnie.
I bardzo Ci dziękuję za tą myśl o mnie, za tą pomoc, za wszystko. I jak już dziękuję, to chciałam podziękować jedna firma, której nie wymienię imienia, przekazała mi darowiznę, dzięki której mogłam kupić nowy wózek inwalidzki. I mam naprawdę powody, żeby dziękować, żeby być wdzięczna, żeby doceniać, że nie jestem sama. Podam pod filmem numer KRS fundacji i cel szczegółowy, który trzeba wpisać. I jeszcze tak powiem Ci, że nawet jeśli wypełniając rozliczenie podatkowe zaznaczysz, że zgadzasz się na przekazanie mi swoich danych osobowych, to te dane otrzyma fundacja, a fundacja mi ich nie przekaże. Także ja nie będę wiedzieć osobiście, kto mi pomógł. Nie będę mogła osobiście podziękować. Będę mogła tylko tak powiedzieć ogólnie, licząc, że tego posłuchasz. Ale naprawdę od serca wielkie, wielkie dziękuję. Kocham Cię.